Mój synu, dziś zstąpiłem tam, gdzie jesteś ty. W ciszy twojego serca, w głębi twojej zmęczonej duszy, tchnąłem mojego ducha i wylałem na ciebie coś, czego świat nigdy nie będzie w stanie ci zaoferować. Dziś Cię pobłogosławiłem. Tak, w tej właśnie chwili, nawet jeśli tego nie zauważyłeś, wyciągnąłem moje ręce nad twoją głową i wylałem na ciebie deszcz błogosławieństw. Błogosławieństw, które wykraczają daleko poza to, co twoje oczy mogą teraz zobaczyć. Są to błogosławieństwa pokoju pośród wojny, siły, gdy wszystko wydaje się rozpadać, mądrości, gdy panuje zamęt i, ponad wszystko, mojej miłości, tej miłości, która leczy, która podtrzymuje i która nigdy nie zawodzi. Napełniłem Cię łaskami. Łaskami, które nie zależą od zasług, łaskami, które są owocem mojej nieskończonej dobroci. Podczas gdy spałeś, ja już przygotowywałem Twój dzień. Każdy szczegół, każde spotkanie, każde niewidzialne wybawienie. Widziałem Twoje ukryte łzy, znam Twoje wewnętrzne zmagania, słyszę to, czego nikt inny nie słyszy i rozumiem to, czego nawet Ty nie potrafisz wyjaśnić. Dlatego, jeszcze przed wschodem słońca, już zdecydowałem, dziś jest dzień, aby o Twoją nadzieję. Dziś jest dzień, aby podnieść Cię z mocą, otworzyć Twoje duchowe oczy i pokazać Ci, że jestem z Tobą, nawet w najciemniejszych dolinach. Synu, dałem Ci moją miłość. I nie jest to byle jaka miłość. To miłość, która się nie męczy, która się nie odwraca, która się nie poddaje. Miłość, która jest z Tobą od łona Twojej matki, która obejmuje Cię w chwilach samotności, która wybacza Ci, nawet gdy myślisz, że nie zasługujesz już na szansę. Moja miłość nie zna końca, nie jest ograniczona okolicznościami, nie zależy od zachowania. To miłość, która przemienia, która uwalnia, która przywraca. Miłość, która wzywa Cię z powrotem, gdy jesteś zagubiony, która czeka na Ciebie z otwartymi ramionami, która szepcze Ci do ucha, jesteś mój i nigdy Cię nie opuszczę. Dzisiaj, synu, chcę, żebyś to poczuł. Nawet pośród bólu, nawet gdy jesteś otoczony wątpliwościami, nawet gdy wszystko wydaje się ciche, pamiętaj, błogosławię Cię.
Wylewam łaskę na łaskę, otaczam Cię moją miłością. Nie jesteś zapomniany, nie jesteś sam, nie dryfujesz. Jesteś częścią mojego planu, jesteś przedmiotem mojej opieki, jesteś skarbem w moich oczach. Uwierz mi, dziecko, nadchodzą lepsze dni. I nie jest to tylko pusta obietnica, to zapewnienie z nieba. Ponieważ gdy mówię, że Cię błogosławię, żadna siła piekielna nie może tego powstrzymać. Gdy wylewam moją łaskę, żadne zamknięte drzwi nie pozostają zamknięte. A gdy otaczam Cię moją miłością, żadna ciemność nie może oprzeć się światłu, które w Tobie rozpalam. Mój synu, słuchaj uważnie, bo mam Ci jeszcze wiele do powiedzenia. Gdy będziesz podążał swoją drogą, często z ciężkim sercem i zmęczoną duszą, będę nadal przy Tobie. Jestem tym, który idzie z Tobą, nawet gdy Twoje stopy się potykają, nawet gdy opuszczają Cię siły. Nie oszukuj się, myśląc, że jesteś sam. Nawet gdy mnie nie czujesz, nawet gdy Twoje oczy mnie nie widzą, jestem tam, podtrzymuję, prowadzę, chronię. To, co robię w Twoim życiu, wykracza poza to, co możesz teraz zrozumieć. Ale uwierz mi, żadna łza, którą wylałeś, nie została zignorowana. Każdy Twój krzyk wzniósł się do nieba jak słodki zapach. I dzisiaj, mój synu, po raz kolejny odwiedzam Cię z pełnią mojej łaski. Mój synu, są bitwy, którym stawiasz czoła w milczeniu, bóle, którymi nie dzielisz się z nikim, marzenia, które wydają się zbyt odległe, aby nadal w nie wierzyć. Ale ja widzę wszystko. Wiem wszystko. I mimo to kocham Cię miłością, która leczy Twoje najgłębsze rany. Nie pozwól, aby zmęczenie ukradło Twoją wiarę. Nie pozwól, aby strach uciszył mój głos w Twoim sercu. Robię coś nowego, nawet pośród Twojego bólu. Odbudowuję, nawet gdy wydaje się, że wszystko się rozpadło. Otwieram ścieżki, gdzie widzisz tylko mury. Sadzę nadzieję tam, gdzie wcześniej była tylko rozpacz. Tak, jestem Bogiem i dla mnie nie ma nic niemożliwego. Dzisiaj, raz jeszcze, błogosławię Cię.
Błogosławię Twój umysł, aby napełniły go myśli o pokoju. Błogosławię Twoje serce, aby biło miarowo, nawet w obliczu burzy. Błogosławię Twoje kroki, ponieważ każde miejsce, przez które przejdziesz, zostanie dotknięte moją obecnością. Błogosławię Twoje ręce, aby wszystko, co robisz, prosperowało zgodnie z moją wolą. I napełniam Cię łaską. Łaską, która Cię podnosi, która Cię wzmacnia, która przywraca Twoją tożsamość. Jesteś moim ukochanym dzieckiem. Zostałeś wybrany. Zostałeś oddzielony. To, co buduję w Twoim życiu, jest zbyt wielkie, aby zostało zniszczone przez przemijające okoliczności. Więc się nie poddawaj. Nadal wierz, nadal się módl, nadal miej nadzieję. Czas żniw jest bliżej niż myślisz. A przede wszystkim, moje dziecko, otułam Cię moją miłością. Tą miłością, na którą nie musisz sobie zasłużyć, ponieważ jest już Twoja. Miłością, która Cię nie oskarża, ale obejmuje. Miłością, która Cię nie rezygnuje, nawet gdy myślisz o rezygnacji ze wszystkiego. Miłością, która znajduje Cię na dnie dołu i wynosi na wyżyny. Moja miłość się nie zmienia. Moja miłość się nie wycofuje. Moja miłość pozostaje. W każdym uderzeniu Twojego serca, w każdym westchnieniu nadziei mówię, jestem tutaj. Kocham Cię i nigdy Cię nie opuszczę. Więc podnieś głowę, wytrzyj twarz i pamiętaj, dziś, po raz kolejny, pobłogosławiłem Cię. Napełniłem Cię łaską i dałem Ci moją miłość, wieczną, niezmienną, wystarczającą. Ponieważ jesteś mój, a we mnie Twoja historia dopiero się zaczyna. Dziecko, weź teraz głęboki oddech, ponieważ to, co zamierzam Ci ujawnić, jest zbyt głębokie, aby to zignorować. Podczas gdy podążasz tą podróżą, która często wydaje się trudna i samotna, kontynuuję pisanie Twojej historii z rękami pełnymi miłości i wiecznego celu. Nie jesteś produktem przypadku, nie żyjesz bez kierunku. Każdy rozdział Twojego życia jest pod moją suwerenną kontrolą. Nic nie jest poza moim zasięgiem, nawet to, co myślisz, że straciłeś na zawsze.
Czas, który myślisz, że zmarnowałeś, odkupuję. Ból, który nosisz w sobie w milczeniu, przekształcam w świadectwa, które będą rezonować przez pokolenia. Tak, dziecko, jestem Bogiem, który przewraca strony. Jestem Bogiem, który pisze wspaniałe zakończenia historii, które świat już zdecydował, że się skończyły. Dzisiaj, po raz kolejny, błogosławię Cię pewnością, że Twoja przyszłość jest bezpieczna w moich rękach. Nie musisz rozumieć wszystkiego teraz. Są rzeczy, które nabiorą sensu dopiero później. Ale jest jedna rzecz, którą chcę, abyś zachował w swoim sercu z całą moją siłą: jestem z Tobą każdego dnia. Nie tylko w dobre dni, kiedy wszystko wydaje się płynąć, ale szczególnie w ciemne dni, kiedy ból wydaje się ogłuszać Twoją wiarę. Jestem Twoim schronieniem w ciemne noce, Twoją siłą, kiedy Twoje stopy się chwieją, Twoim światłem, kiedy droga znika na horyzoncie. Moje dziecko, znam Twoje ograniczenia i dlatego podtrzymuję Cię moją siłą. Kiedy myślisz, że upadniesz, podtrzymuję Cię. Kiedy myślisz, że to koniec, ogłaszam nowy początek. Kiedy wszyscy inni się odwracają, pozostaję przy Twoim boku, wierny, niezłomny, niestrudzony. I dziś, raz jeszcze, wylewam na Ciebie moją łaskę. Łaskę, która przewyższa Twoją logikę, która zrywa więzy winy, która uwalnia Cię od wstydu i przyodziewa Cię honorem. Łaskę, która przypomina Ci, kim jesteś we mnie, nie porażką, niezapomnianą, ale ukochanym dzieckiem, dziedzicem obietnicy, mieszkańcem mojego serca. Daję Ci siłę, abyś szedł dalej, nawet kiedy wszystko wzywa Cię, abyś się zatrzymał. Daję Ci odwagę, by stawić czoła gigantom, którzy wydają się więksi od Ciebie. I daję Ci mądrość, byś widział poza pozorami, by rozróżniać, co jest wieczne pośród tego, co ulotne. Moja łaska, moje dziecko, nie ogranicza się do tego, co zrobiłeś lub czego nie zrobiłeś. Jest odbiciem mojej dobroci, mojej istoty, mojej bezwarunkowej miłości. I to o tej miłości mówię teraz ponownie.
Bo to, co mam dla ciebie, nie zmienia się z czasem, nie jest wstrząśnięte twoimi porażkami, nie jest zgaszone przez twoje wątpliwości. Moja miłość pozostaje. I podczas gdy świat próbuje cię etykietować, ja nazywam cię po imieniu. Podczas gdy wielu wskazuje na twoje błędy, ja otaczam cię przebaczeniem. Podczas gdy niektórzy mówią, że poniesiesz porażkę, ja oświadczam, że już wygrałeś, ponieważ jesteś pod moimi obietnicami. Moja miłość nie tylko cię odwiedza. Ona mieszka w tobie. Ona cię kształtuje, przemienia, leczy. Ona podtrzymuje cię, gdy twoja dusza woła, a nikt nie słyszy. Ona cię uspokaja, gdy wszystko na zewnątrz jest burzą. Więc, moje dziecko, dziś posłuchaj raz jeszcze, pobłogosławiłem cię. Napełniłem cię łaską. I dałem ci moją miłość, nie na chwilę, ale na całą wieczność. Nic tego nie zmieni. Nic nie sprawi, że zrezygnuję z ciebie. Nic nie odwróci mnie od ciebie. Więc kontynuuj w wierze. Krocz wiedząc, że niebo jest z tobą. Pamiętaj, jesteś mój. I wszystkiego, co jest moje, zazdrośnie strzegę. Historia, którą piszę z tobą, będzie miała jeszcze wiele rozdziałów chwały. A kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że nawet najtrudniejsze dni zostały wykorzystane, aby doprowadzić cię do celu, który przygotowałem. Bo ja jestem Bogiem i ja jestem twoim Ojcem. Droga rodzino, dziś przychodzę tu z ciężkim sercem, ale pełen wdzięczności. To nie jest tylko pożegnanie, to uścisk w formie słów dla każdego z was, kto szedł ze mną aż do teraz. Nie ma znaczenia, czy przybyliście na początku, czy też niedawno znaleźliście tę przestrzeń. Ważne jest to, że w jakiś sposób nasze historie się skrzyżowały i za to jestem wiecznie wdzięczna. Każdy komentarz, każda wiadomość, każdy raz, kiedy nacisnęliście przycisk odtwarzania, aby obejrzeć jeden z moich filmów, wszystko to zbudowało coś o wiele większego, niż mogłam sobie wyobrazić. Nie byliśmy tylko twórcami i odbiorcami. Byliśmy rodziną.
Ludźmi zjednoczonymi wiarą, nadzieją, słowami, które poruszały duszę. A teraz, kiedy żegnam się, chcę, abyście wiedzieli, ten cykl się kończy, ale miłość, prawda i obecność Boga pozostają na zawsze. Dziś żegnam się, ale zostawiam tu coś więcej niż zadowolenie, zostawiam kawałki mojej duszy. Każdy scenariusz, który napisałam, każda wiadomość, którą się podzieliłam, każde zdanie, które wyszło z moich ust, miało cel poruszyć wasze serce. I wiem, że mnie poruszyło. Wiem, bo słyszałam świadectwa. Czytałam historię. Czułam, jak transformacja zachodzi nie tylko po drugiej stronie ekranu, ale także we mnie. Ta podróż mnie ukształtowała, nauczyła, złamała i odbudowała. Bóg użył tego kanału, tej platformy, aby zrobić o wiele więcej niż filmy, użył wszystkiego, aby dotrzeć do serc. W tym do mojego. I może dlatego tak trudno jest powiedzieć do widzenia. Ale są chwile, kiedy posłuszeństwo mówi głośniej. A kiedy Bóg mówi czas przestać, nie kwestionujemy tego, ufamy. Ponieważ On nigdy nie zamyka drzwi, nie przygotowując czegoś większego. Ale nie myśl, że to koniec. Ponieważ wszystko, co zostało tutaj zasadzone, nadal żyje. Słowa nadal rozbrzmiewają. Filmy nadal są dostępne. Wiadomości nadal są narzędziem uzdrowienia, pocieszenia, nowego początku. Możesz wrócić, kiedy tylko chcesz. Możesz ich ponownie posłuchać. Możesz się nimi podzielić z tymi, którzy ich potrzebują. Ponieważ to dziedzictwo jest wieczne. A jeśli w dowolnym momencie poczujesz się samotny, zagubiony lub słaby, przypomnij sobie, co tu usłyszałeś. Pamiętaj o obietnicach. Pamiętaj, kim jesteś w Bogu. Nie poddawaj się.
Nie przestawaj. Szukaj dalej. Wierz dalej. Ponieważ ten sam Bóg, który był z nami do tej pory, będzie z tobą na każdym kroku drogi. Nie mam wystarczająco słów, aby wyrazić, jak ważny byłeś w tej podróży. Ale jeśli jest coś, co musisz ze sobą zabrać, to jest to, jesteś kochany. Jesteś wybrany. Jesteś ważny. Bóg cię widzi, Bóg cię słyszy, Bóg kroczy z tobą. I nawet jeśli mojego głosu nie będzie już tutaj w kolejnych postach, głos Boga będzie nadal do ciebie mówił każdego dnia. On nigdy cię nie pożegna. Nigdy cię nie opuści. To, co się tutaj zaczęło, było tylko odbiciem tego, co On chce zrobić bezpośrednio z tobą. Więc idź naprzód z wiarą. Noś w sercu wszystko, czego tutaj doświadczyłeś. A jeśli pewnego dnia Bóg na to pozwoli, może spotkamy się tam ponownie. W innej formie, w innym czasie, w innym projekcie, ale z tym samym celem, aby uwielbić Jego imię. Żegnaj, moja rodzino. Niech Bóg będzie z wami. I zawsze pamiętajcie, nawet poza kamerą, będziecie nadal w moich modlitwach. Niech Pan was błogosławi, strzeże i prowadzi do miejsc, których żadne oczy jeszcze nie widziały. Podróż trwa, a niebo jest naszym celem. Dziękuję za wszystko. Z całego serca dziękuję.